Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogasku, który prowadzimy z Turcji. Przed chwilą było inne rozpoczęcie, ale Okci się nie podobało, że nazwałem to vlogtoberkiem.
Zobacz konik.
O, konik.
Czekaj, chcę pogłaskać konika.
Dobrze. Okcia będzie teraz głaskać konika. A ja wam powiem odnośnie właśnie to, co miałem powiedzieć w poprzednim vlogu, czyli czy warto wynająć auto. I naszym zdaniem jak najbardziej warto. Było to Marines Rentals na 4 dni, wyszło to nas około 1000 zł, ale daliśmy radę objechać praktycznie całą, calutką wyspę. Właściwie nic nam nie zostało tutaj do zwiedzenia oprócz jakichś tam pojedynczych plaż. I to, co mi się tutaj bardzo podoba, to to, pokażę wam w tą stronę, żebyście też widzieli konie, to to, że po pierwsze, wszędzie można parkować i totalnie wszędzie. I jest masa darmowych parkingów. To jest po prostu świetne. To u nas w takiej, wiecie, tak zwanej cywilizowanej Europie chyba zaakceptowaliśmy to, że za wszystko trzeba płacić. Natomiast tutaj jest to jakby nie do pomyślenia i są wszystkie parkingi darmowe. Dwa, totalnie mi się podoba taka poniekąd dzikość jeżdżenia, ale tu nie jest tak dziko jak na przykład w Indiach, czy w jakiejś Turcji na przykład. Tylko tu jest tak cywilizowanie dziko, czyli przestrzega się zasad drogowych, ale mimo wszystko można troszkę więcej. Jest to takie, wiecie, luźniejsze. U nas to jak masz czerwone i nikogo totalnie na drodze nie ma ani z jednej, ani z drugiej strony, to i tak musisz czekać, bo zza rogu wyjedzie ci policjant i od razu ci wlepi mandat. Tutaj jest to całkowicie inaczej, tutaj wszystko jest tak, wiecie, po ludzku, na spokojnie, to jest totalnie super. Okcia miała jeździć na koniu, ale po drodze teraz jak szliśmy sobie z hotelu w stronę plaży, było parę właśnie takich informacji konnych. Okcia uznała, że to za długo, za długo bez nas i ona nie chce. Podobają ci się konie, Liamek? Fajne, mieliśmy ci z mamą nie pokazywać koni, bo to jest za drogie hobby. I tymczasem... Ale spoko, na szczęście jeszcze nie będziesz ogarniał, a jak będziesz ogarniał, to w ogóle nie będziesz wiedział o tym, że istnieją konie. <laughs> Czujemy sobie elegancko bombę tutaj. Liamek sobie tam śpi, mamę robi mu zdjęcia i tak się rozglądamy, a tam z tyłu, look at this. To, co prawdopodobnie wczoraj miała do nas przyjść, chyba przychodzi teraz. Ogólnie wygląda to cudownie. Sprawdzimy sobie jeszcze prognozę pogody na szybkości. Czy coś tam mówią? Aha, zachodniopomorskie mi pokazuje. Patrzę, że 13 stopni, mówię. No pokazuje mi 5% 5% na deszcz.
O, wygląda to strasznie.
Wygląda to ciekawie. No dobra, zobaczymy.
To miała być ta burza wczoraj.
No zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Proszę bardzo.
O, obiadek jest.
Ciocher. Grecki słoiczek dla ciebie. Będziesz jadł, proszę. Look at this dude. Look at this dude. Bez dyda. Posmarowany na biało. Z lekko jakby rudawymi włosami. Wygląda jak typowy Irlandczyk.
Irlandzkie imię, irlandzkie pochodzenie.
Jesteś Irlandczyk, gościu? Ene.
Ene? Nie, to Brytole tak mówią. <laughs>
Wybywamy sobie właśnie na taki spacerek, no solidny spacerek, bo to około 3-4 km z naszej miejscowości do Laganas. I tak bardzo brakowało nam takiego dnia jak dzisiaj, czyli luźnego, typowo luźnego, bo ostatnie dni, kiedy mieliśmy auto, to czuliśmy taką, wiecie, z tyłu głowy presję, że mamy auto przez ograniczoną ilość dni, pogoda też nas ogranicza, więc musimy wszystko upakować. Przez co nasze dni zaczynały się stosunkowo szybko. Oczywiście wyjeżdżaliśmy dość późno, ale no trudno. I wracaliśmy dość późno, byliśmy zmęczeni, od razu szliśmy spać razem z Bimboszkiem. Jak on tylko się poszedł spać, to my też. I tak nasze dni wyglądały i nam te dni bardzo szybko uciekły. I dzisiejszy dzień jest pierwszym dniem po 4 dniach, 5. W każdym razie to jest jeden z ostatnich dni naszego pobytu i to jest jeden z pierwszych dni, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie odpocząć.
A i tak nie wiem, kiedy uciekł nam czas, bo jest już po 15, a ciągle mam wrażenie, jakby była, nie wiem, maks 12.
No właśnie, no właśnie. I najgorsze to jest to, że jutro mamy ostatni pełny dzień, a pojutrze już wylatujemy z samego rana.
Tak wygląda ulica przy naszym hotelu. To jest restauracja, do której planujemy może dzisiaj pójść, a jak nie, to jutro chociaż. No, jest tutaj dużo różnych sklepików, straganików, no i przede wszystkim restauracji. My się kierujemy...
Tutaj praktycznie same restauracje są.
Tak, my się kierujemy tam prosto, daleko, daleko. A to cały czas jest też naszego hotelu teren. To jest bardzo fajnie po godzinie jakoś chyba 18, 19. Naprawdę polecamy ten hotel przede wszystkim dla rodzin z dziećmi. Dla takich dzieci jak Liamek, no to jeszcze jest za mało <laughs> atrakcji.
No zdecydowanie.
Raczej on jest jeszcze za mały na te wszystkie atrakcje. Ale jak ktoś ma dziecko kilkuletnie, to naprawdę szkoda tu nie przyjechać z dzieckiem.
Tak, to jest typowo dla dzieci.
Gdybym nie miała dziecka i bym tu jechała, to bym wzięła dziecko sąsiadki, bo szkoda marnować takie atrakcje.
Tak, tutaj to jest typowo dla dzieci. Jak ktoś chce tylko sobie wypocząć w ciszy, to na pewno nie tutaj.
<laughs> Oj nie. <laughs> Zdradzę wam teraz, na jaką atrakcję miałam iść, bo chyba nie mówiliśmy, nie?
Poniekąd mówiliśmy gdzieś.
Tak?
No tak mi się wydaje, że mówiliśmy, ale dobra.
A nie wiem, w każdym razie tak dogłębniej. A tak, przy tamtym koniu. No tak, mówiliśmy.
Mhm.
Miałam iść na konia, który jedzie właśnie gdzieś tam plażą, jakimś laskiem i w wodzie. Zawsze chciałam doświadczyć jazdy konno na plaży i nawet się nie spodziewałam, że tutaj jest taka możliwość. Znalazłam to na Instagramie, ale gdybyśmy mieli jeszcze chociaż jeden dzień dodatkowy, to dzisiaj bym sobie na to poszła. Ale przez to, że Ciągle coś robiliśmy i dzisiaj mamy pierwszy luźny dzień. To szkoda mi tego czasu. Nie chcę.
A jutro ostatni za to.
No właśnie. Więc niestety. Ale tu widzę, że panie będą sobie jechać. Fajnie.
Jesteśmy w najbardziej imprezowej miejscowości na Zakynthos, czyli Laganas. Chcieliśmy tutaj zobaczyć, jak to wygląda, mimo że... Jak on to się nazywa, ten gość? Rezydent.
Rezydent.
Mimo że rezydent bardzo usilnie próbował odciągnąć wszystkich od tego, żeby tutaj nie jechać. Chcieliśmy zobaczyć tak czy siak i powiemy wam, że u nas, w naszej spokojnej miejscowości, która nazywa się Kalamaki, dzieje się.
Dzieje się więcej niż tu.
Dzieje się. Porównując do tego, po prostu się dzieje.
Po prostu się dzieje, no.
Tutaj przechodzimy główną ulicą. Ciach. Zamknięte. Tu jakaś muzyka, a to jakiś cud, że tutaj coś jest otwarte. Idziemy dalej.
To za dużo powiedziane.
Pyk. Zamknięte. Idziemy dalej, tylko was już teraz obrócę. Puf, zamknięte. Puf, zamknięte. Puf, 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 puf. Wszystko jest tutaj pozamykane. Wszyściutko.
Ale jak przyjeżdżaliśmy jeszcze 2 dni temu, to wydawało nam się, że tu się dzieje, więc może to tak z dnia na dzień się zamknęło.
Dokładnie. Właśnie przedwczoraj jechaliśmy tędy.
Albo kwestia jeszcze godziny, może trochę później, nie?
No i jest, mimo wszystko jest prawie 17, no to już powoli czas, nie? Ale ogólnie śmierć, totalnie wszystko jest zamknięte. No będziemy tu jeszcze pewnie maksymalnie godzinę, więc może do 18 przeciągniemy.
A wygląda to wszystko fajnie, gdyby było otwarte, to byśmy gdzieś weszli. To wygląda fajnie, tam to wygląda super, nie?
Neonów tu musi być masa prawie jak na Pattaya Street w Tajlandii.
Tak.
<laughs> No ale patrzcie, my przechodzimy. Wszystko jest martwe, wszyściuteńko. Tutaj też, tada. A jak jeszcze szliśmy boczną uliczką, to już w ogóle, tam to już żadnej duszy nie było.
Ale już rozumiem, o co mogło chodzić rezydentowi, bo tu faktycznie jest bar na barze. Więc tu wieczorami naprawdę faktycznie mogło się coś dziać.
No tak, szczególnie, że bary o nazwie Alcohol World, Kamikaze, Libido, tam gdzieś było Strip Sexy Girl.
Już no, więc jeżeli jesteście aspołecznymi ludźmi, nie lubicie tłumów, to polecamy przyjechać tu w październiku. W ogóle polecamy tu przyjechać w październiku, ale o tym pewnie się rozgadamy może jutro albo w dzień, jak będziemy wracać.
No, pewnie tak, będziemy w aucie w Świnkowie, znaczy w Polsce. No, ale tak możecie podziwiać. Tak wygląda zdechłe miasto imprezowe po sezonie. Nie zgadniecie, co jest otwarte. Nie zgadniecie. Gdzie jest jakiś symbol? O, tutaj jest napis M, C, D, O, N, A, L, D, S. I co?
A no, co fish and chips mają, nie?
No. A chciałabyś?
Nie.
Aha. No to nie, to idziemy.
Nie, chciałam tylko zobaczyć, czy mają coś innego bardzo niż my.
Aha, dobra, bye.
Wracamy sobie z tego miasteczka, pytaliśmy się tam lokalsa, kiedy to zdechło. I on mówi właśnie, że jakieś 2-3 dni temu, dlatego wszystko się zamyka. Teraz po drodze jeszcze jak szliśmy, to widzieliśmy właśnie, mimo że jest raptem 17, już wiecie, zwijanie krzeseł do środka, już takie ostateczne porządki, zabijanie dechami czy tam kratami, prawie jakby tornado szło.
Szkoda, no bo jeszcze jak tu byliśmy, no to wszystko właśnie było otwarte. Przejeżdżaliśmy kilka razy.
No 2 dni temu, 2 czy 3 dni temu właśnie przejeżdżaliśmy autem i było wszystko otwarte i było dużo ludzi.
Tak, tak.
I naprawdę wyglądało to bardzo ciekawie i chcieliśmy tutaj właśnie wrócić, może byśmy weszli gdzieś, napili się jakiegoś drinka na przykład, no cokolwiek.
No, a tutaj dupa. Ale już nawet w naszym hotelu widzimy, że jest bardzo mało ludzi i nasz hotel też leży blisko lotniska i też po samolotach słyszymy, że już nie lata tyle.
Także to już jest koniec.
No.
Typowy koniec sezonu tutaj. A w sumie trochę dziwne. Wiadomo, pogoda tutaj może być w kratkę, tak dzisiaj na przykład troszkę deszczyk nas złapał, ale nadal jest tutaj bardzo ciepło.
Jest to idealna właśnie temperatura do zwiedzania, tym bardziej z dzieckiem na przykład. A tutaj jest wszystko takie dzieciolubne.
Tak, ale właśnie tu jest ponad 20 stopni, 23-24 w cieniu. Na słońcu tak pali, że lepiej długo nie siedzieć, bo można skończyć się różnie. Dlatego się dziwimy, że to tak wiecie, z dnia na dzień. Pęk, koniec, mimo pogody.
Przechodzimy znowu obok tych koni i sobie tak pomyślałam, że w sumie dobrze, że nie poszłam na tę atrakcję. Przechodziliśmy właśnie obok jednego konia, którego plecy wyglądały strasznie po prostu.
Grzbiet chyba się mówi.
Co?
Chyba się grzbiet mówi.
Tfu, no grzbiet. <laughs> Naprawdę bardzo źle to wyglądało i wiecie, zdałam sobie sprawę, że przecież, bo jak my tu przyjechaliśmy, to tak patrzymy, że tu się nic już nie dzieje, nie jest koniec sezonu, te konie ładnie się pasą, mają jedzenie, mają wodę, są zadbane po prostu, tak na pierwszy rzut oka, nie? Ale z tyłu zapomnieliśmy, że przecież był, tak, 2 miesiące do tyłu był środek sezonu, tu była masa ludzi po prostu i te konie pewnie jeździły dosłownie co godzinę przez cały dzień z ogromnym ciężarem, więc w sumie dobrze, że się nie dołożyłam do tego, chociaż akurat moja waga <laughs> nic by nie zmieniła za bardzo.
2 miesiące do tyłu. Nic, nie czułby ciebie nawet pewnie.
<laughs> A ty co wyprawiasz? Tak to już jest z tym bąbelkiem.
Co tam jedzie? Ja.
Właśnie spał jakby co, ale się obudził przed sekundą. <laughs> Już musiał usiąść.
Team, bravissimo.
Gdzie ty jesteś?
Okay, be ready?
Na mini disco?
Mini
And here we
Woohoo!
disco!
go.
Aram sam sam, aram sam sam.
Ale Juda i Papi.
Będziesz tańczyć? Una cosita y qué cosita es.
Ucieka ci.
Empieza con la A. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? No, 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 eso no Delikatnie.
Für euch. Und das geht so. 1, 2, 3 und 4. Aram, sam, sam, aram, sam, sam, gulli, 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 ram, sam, sam, aram, sam, sam, aram, sam, sam, gulli.
Tym imprezowym akcentem
Kończymy dzisiejszy dzień, bo jest już prawie 21, a nas już zmiata z planszy troszkę.
to już czas dla nas.
Mini disco, wiadomo, jak widzieliście, mały dostał świra, biegał.
O Jezu, jakbyśmy go puścili, to po prostu on by się tam tak dobrze bawił.
No, ale Okcia jak to mama. Zablokuje dobrą zabawę zawsze.
Nie, no bo tam dzieci skakały, no zaraz by ktoś na niego nadepnął.
Nie no, oczywiście, w momencie, kiedy dzieci skakały, to się zgadzam, ale w innych sytuacjach można było go puścić. Nieważne. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, zapraszam was do następnego vlogaska, który wyjdzie prawdopodobnie jutro. Bye.
Bye!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point.